Ja bardzo się cieszę, że to Słowo Boże otrzymujemy dziś. Słowo Boże jest zawsze cudowne. Pan Bóg jest cudowny w swoim Słowie i w swoich dziełach, bo to Słowo przychodzi też, aby odpowiedzieć na te pytania, które stoją przed nami, na te wyzwania, które Pan Bóg, ale poprzez ten świat, poprzez jego sytuację stawia nam. Mówi przede wszystkim o świadectwie. Słyszymy dziś słowa: kto się przyzna do mnie wobec ludzi, przyzna się i Syn Człowieczy do niego wobec aniołów Bożych. A kto się mnie wyprze wobec ludzi, tego wyprę się i ja wobec aniołów Bożych. Do Jezusa Chrystusa można owszem przyznawać się słowem, czy także swoim wyglądem, poprzez habit. W pierwszych wiekach chrześcijanie przyznawali się właśnie słowem, ale najważniejsze jest owo przyznawanie się do Jezusa Chrystusa swoim życiem, bo można się Go swoim życiem zapierać i przyznawać słowem, a zaprzeczać temu życiem. I to jest sytuacja bodaj najgorsza. Sytuacja, przed którą sam Pan Jezus nas w Ewangeliach ostatnich ostrzegał. Ona się nazywa hipokryzją, obłudą religijną, grzech faryzeuszy, także dzisiejszych faryzeuszy czy, czy faryzeuszek. Dlatego Pan wzywa nas przede wszystkim do tego, abyśmy się przyznawali do Niego życiem. W starożytnych czasach na chrześcijan patrzono bardzo podejrzliwie, uważano ich za ludzi wręcz niebezpiecznych. Taka była ówczesna propaganda i coraz bardziej staje się taka i dziś. Bo Kościół, który sam siebie nazywa, i to od wieków, ale także i w, w ostatnim soborze, Lumen Gentium, a więc światłość dla narodów, jest nazywany, nie tylko zresztą w naszym kraju, ciemnogrodem. Same tego pewnie doświadczacie. Mówi się o czarnych, mając na myśli księży, ale pewnie i wasze czarne habity. Więc Mówiono w starożytności, ten, ten Justus to taki dobry człowiek. Justus był chrześcijaninem i szkoda, że jest chrześcijaninem. Szkoda, że jest chrześcijaninem. To poprzez co Chrystus przemawia do świata. To, jak słyszeliśmy, miłość i jedność. To jest to, co do człowieka najbardziej dociera, bo zostaliśmy stworzeni przez Boga, który jest miłością, z miłości i na obraz miłości. Każdy człowiek nosi w sobie pragnienie miłości i to nie jakiejkolwiek miłości. Grecy mieli to do siebie w tych czasach, kiedy pisano, spisywano Nowy Testament i wcześniejszych. Mieli to do siebie, że w swoim języku mieli, bo w dzisiejszej Grece tego nie ma, w współczesnej, ale w starożytnej Grece są cztery słowa, żeby powiedzieć miłość. Jest słowo eros, które oznacza miłość erotyczną, słowo filia, które oznacza miłość przyjacielską, miłość do ojczyzny. Jest słowo sterge, które oznacza miłość rodzicielską, rodziców do dzieci, dzieci do rodziców. Jest wreszcie to słowo, którego używają apostołowie, ewangeliści, aby mówić o miłości Boga, którego używa święty Paweł w tym swoim przepięknym hymnie, słowo agape, które oznacza miłość kochającą nawet nieprzyjaciół, oddającą życie za drugich, także za tych, którzy tej miłości nie są godni. Bo tak, tak miłuje Bóg, tak kocha Bóg. I to jest ten sposób, przez który najmocniejszy, najmocniejszym wyraz, to jest najmocniejszy wyraz świadectwa. O wiele ważniejszy niż słowo, niż habit. Właśnie ten sposób. Pomiędzy nami, a więc to, co buduje jedność i w stosunku do, do innych. Ta miłość, która jest możliwa tylko wtedy, jeśli czerpiemy z prawdziwej miłości, z miłości Jezusa Chrystusa. Po to jesteśmy tutaj, aby czerpać właśnie z Niego. Bo jak sam Pan Jezus mówi, beze mnie nic uczynić nie możecie. Ale Pan Jezus też nas ostrzega, kto się mnie wyprze wobec ludzi, tego wyprę się i ja wobec aniołów Bożych. Jeśli dla kogoś faktycznie ja nie jestem Panem, może deklaruję, że jestem dla Niego Panem, ale jego życie świadczy, że co innego jest dla Niego Panem, no to stwierdzę tylko ten fakt, że nie byłem, nie jestem dla Niego Jego Panem, że On tak naprawdę Służy czy czerpie życie z czego innego, z jakiegoś innego źródła, zawsze mniej czy bardziej zatrutego. I dalej mówi Pan w tej Ewangelii: każdemu, kto powie jakieś słowo przeciw Synowi Człowieczemu, będzie odpuszczone. Jeśli powie jakieś słowo przeciwko mnie, jeśli będzie narzekał w gruncie rzeczy na mnie, to znaczy na to życie, jakie mu dałem, bo przecież to życie, które mamy, to nasze powołanie, te konkrety życia, to jest dar Pana Boga i On, On prowadzi naszą historię. I jeśli my narzekamy na naszą historię, na nasze życie, na nasz krzyż, to narzekamy w gruncie rzeczy na Niego, bo prowadzi nas swoją drogą. Czego, by, czego byśmy chcieli? W gruncie rzeczy przyjęliśmy to, deklarując, że chcemy iść za Nim. To znaczy iść drogą krzyża, drogą do zmartwychwstania. Być może i wy macie to gdzieś zapisane bardzo wyraźnie, ale w jakiś szczególny sposób dotyczy to kapłanów. Nie wiem, czy pamiętacie, bo na pewno byłyście, drogie siostry, na święceniach kapłańskich, jak obrzęd święceń kapłańskich się kończy. Kończy się słowami biskupa: przyjmij dary ludu świętego, które masz ofiarować Bogu, rozważaj, co będziesz czynił, naśladuj to, czego będziesz dokonywał i prowadź życie zgodne z tajemnicą Pańskiego krzyża. Jak trudno nam przyjmować krzyż, jeśli buntujemy się wobec naszego krzyża i narzekamy, i mamy pretensje, często do ludzi, bo tak jakoś nie wypada, zwłaszcza siostrze zakonnej czy księdzu, mieć pretensje bezpośrednio do Pana Jezusa, chociaż to byłoby lepsze, żebyśmy żyli w szczerości, to to będzie nam przebaczone, bo Pan Jezus mówi, że to jest grzech, który wynika, owszem grzech, ale wynika z jednej strony z ludzkiej słabości, a z drugiej strony z tego, że bóstwo w Jezusie Chrystusie się ukrywa, że ono nie, nie rzuca nam się w oczy. I trzeba, by użyć słów świętego Pawła, mieć czyste oczy serca, by widzieć Jezusa działającego w naszym życiu. Ale jeśli ktoś bluźni przeciw Duchowi Świętemu, Temu nie będzie odpuszczone. Co to znaczy w tym kontekście Łukaszowym bluźnić przeciwko Duchowi Świętemu? Bo u ewangelistów Mateusza i Marka ten grzech przeciwko Duchowi Świętemu jest w nieco innym kontekście, kiedy faryzeusze zarzucają Panu Jezusowi, że wypędza złe duchy mocą władcy złych duchów, mocą Belzebuba. Natomiast święty Łukasz te słowa Pana Jezusa lokuje w zupełnie innym kontekście, w kontekście świadectwa. Co właśnie znaczy bluźnić przeciwko Duchowi Świętemu w kontekście świadectwa wobec świata? Drogie siostry, to znaczy cicha, ukryta apostazja, zwłaszcza w naszym życiu. Apostazja to znaczy wyrzeczenie się tego, co Boże i przejście na drugą stronę. Przyjęcie innej, innego sposobu myślenia, tego światowego, tego ideologicznego sposobu myślenia. I to się dzieje. Może nawet tego nie spostrzegamy powoli, jak to w, powoli jest nam sugerowane poprzez współczesne mass media, że się przechodzi na sposób myślenia tego świata. I co więcej, nie tylko, że to się zagnieżdża w nas, że w ten sposób interpretuje się Słowo Boże, że się go nie interpretuje pod natchnieniem Ducha Świętego, tak jak zostało napisane. Ojcowie Kościoła medytowali Słowo Boże w sposób bardzo szczególny, biorąc po kolei wersety z Pisma Świętego i, po, i starając się zrozumieć, co Duch Święty chce im przez ten werset powiedzieć. Powtarzali go sobie x razy, bardzo wiele razy, cały czas prosząc Ducha Świętego, aby ich oświecił, by ten werset zrozumieli właściwie. Natomiast zbluźnić przeciwko Duchowi Świętemu, to znaczy zinterpretować Pismo Święte w kluczu tego świata, w kluczu ideologii tego świata, co niestety się dzieje także w Kościele. Jeśli ktoś przyjął tę ideologię, tę wrogą ideologię, można by powiedzieć, za którą ukrywa się inny duch i tak interpretuje Boże objawienie, jest zamknięty na Ducha Świętego. I to nie tak, że Pan Bóg nie jest już miłosierny wobec kogoś takiego. To On jest zamknięty na Boże działanie, przyjmując coś odwrotnego. Jest, trzeba być świadomym, że takie rzeczy się dzieją do tego stopnia, że niektóre fragmenty Pisma Świętego zostały, mówię w cudzysłowiu, nawet w liturgii naszej ocenzurowane, czyli nigdy, jeśli nie czytacie Pisma Świętego w całości, także Nowego Testamentu, Nigdy tych fragmentów Pisma Świętego w liturgii Kościoła nie usłyszycie. Dlatego ja przypuszczam, że się sprzeciwiają myśleniu dzisiejszych czasów. Ktoś za tym stoi. Dobrze, nie chodzi o to, żeby teraz podejrzewać i budzić nieufność, ale mieć też tę świadomość, że i do Kościoła, do myślenia wielu ludzi wciska się właśnie ta interpretacja tego świata. Przeciwna Duchowi Świętemu, który nas wzywa do, do dziecięcej prostoty wobec Bożego objawienia, do, do zaufania, do zawierzenia, aby z tego płynęło potem nasze świadectwo. I nawet jeśli by nam, jak mówi Pan Jezus, groziło to, że będą nas ciągać po synagogach, to znaczy przed autorytety religijne, po urzędach i władzach, nie martwcie się, w jaki sposób albo czym macie się bronić lub co macie mówić, bo Duch Święty was pouczy. Duch Święty was pouczy. W pierwotnym chrześcijaństwie było tak, że zabraniano chrześcijanom zgłaszać się na męczeństwo, samych siebie wydawać, zgłaszać się, że ja jestem chrześcijaninem. Ale jeśli cię ktoś już wydał, no to wtedy nie można było zaprzeczyć. Trzeba było powiedzieć prawdę, przyznać się do Jezusa Chrystusa. Nawet jeśli to przynosiło ze sobą konsekwencje i to bardzo poważne, z męczeństwem włącznie. Ale wtedy, i to jest to doświadczenie Kościoła pierwotnego, że ci pyszałkowie, którzy chcieli być świadkami Chrystusa i sami się zgłaszali, z reguły upadali. Natomiast ci biedacy, którzy świadomi byli swojej słabości i unikali prześladowań, ale kiedy przyszło co do czego, stanęli wobec sytuacji, w której należało wyznać Jezusa Chrystusa, powiedzieć prawdę o sobie, tak jak jeden z męczenników, który na każde pytanie sędziego odpowiadał, kiedy go pytał o imię, skąd pochodzi, odpowiadał tylko jednym słowem. Christianus sum, jestem chrześcijaninem. To znaczy, bo być chrześcijaninem, Christianos w języku greckim czy łacińskim znaczy należeć do Chrystusa. Należeć do Chrystusa. Czyli należę do Chrystusa. Cokolwiek usłyszał, jakiekolwiek pytanie od sędziego, należę do Chrystusa. Oczywiście został skazany na śmierć, ale właśnie zaświadczył także wobec tych pogan, którzy go sądzili, o, o mocy Jezusa Chrystusa, o tym, że jest mocniejszy niż śmierć, że śmierć zwyciężył. Duch Święty go pouczył, aby właśnie w ten sposób odpowiadać, aby nie tłumaczyć się.
Zostawić wszystko w rękach Pana. I to jest też wezwanie i dla nas, bo trudne czasy nadchodzą. Trudne czasy nadchodzą. Nie ulega wątpliwości to, co się dzieje na wschodzie, ale też i na zachodzie, bo i z jednej, i z drugiej strony przychodzą ideologie i zagrożenia przeciwko temu, przeciwko byciu chrześcijaninem, przeciwko także życiu konsekrowanemu. Święty Paweł modli się dziś za nas, tak jak modlił się za Efezjan. Myślę, że, że i za was modli się wasza matka, wdzięczna za to, że jesteście, za to, jak mówi święty Paweł, że macie wiarę w Pana Jezusa Chrystusa i, i, i miłość wobec siebie, jak ufam. I modli się o to, aby Ojciec chwały, Pan Bóg, Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznawaniu Jego samego. To, co w tekście greckim się nazywa epignosis, to znaczy wiedza, która przekracza wszelką wiedzę. Ta wiedza, która jest doświadczeniem, która jest zakorzenieniem, która jest, nie bójmy się tego słowa, mistyką, bo każdy z nas jest do tego powołany, do tej mistycznej relacji z Jezusem Chrystusem, tej relacji, której wzorem są nasi święci, także nasi założyciele, ale też i ta dzisiejsza patronka nasza, święta Teresa od Jezusa, jedna z największych mistyczek, która pozostawiła swoje dzieła o modlitwie, aby uczyć innych, jak wchodzić w tę głęboką relację mistyczną. I dalej modli się święty Paweł i, i nasi założyciele. Niech da wam światłe oczy serca, abyście widzieli, czym jest nadzieja waszego powołania, do czego Pan was powołał. Bo Pan nie powołał was tylko do tego, żebyście były nauczycielkami, przedszkolankami, czy pełniły inne ym, funkcje, zgodne jak najbardziej z waszym charyzmatem, ale powołał was do czegoś o wiele większego, w czym te funkcje, które pełnicie, w czym was, wasz charyzmat jest tylko narzędziem, aby w was ujawniał się Jezus Chrystus, aby widać było Jego zwycięstwo, aby, jak mówi święty Paweł, byście odkrywały to bogactwo chwały, dziedzictwa wśród świętych i Jego przeogromną moc względem was. I aby mógł was działać ze swoją potęgą i siłą, tak by ujawniał się was jako ten, który zmartwychwstał, znaczy śmierć zwyciężył. Śmierć, grzech i szatana zwyciężył. Aby zwyciężał w was śmierć, grzech i szatana I aby to było widać wobec tego świata. Ten świat niesamowicie tego potrzebuje. Ten świat niesamowicie potrzebuje Nazaretu, świętej rodziny z Nazaretu, tego, co tam działo się w ukryciu, a co potem w życiu Jezusa Chrystusa objawiło się w całej pełni i co świętujemy, co sprawujemy w tej dzisiejszej Eucharystii. Dziękując Panu Bogu za was, za to wszystko, co uczynił w życiu każdego z nas i co czyni w was i przez was. Amen.